Profesorem. No to
Repolonizacja teraz będzie na rynku kolejowym, bo wchodzi od czerwca nowy przewoźnik.
niech zgadnę, niemiecki.
No jak pan redaktor?
O, brawo ja! Mam nagrodę traktorek.
Dokładnie tak, już jednego.
<laughs> A dlaczego akurat niemiecki?
To chyba jest koincydencja jakaś.
Przypadek czy?
Przypadek zupełny, bo mamy już jednego przewoźnika niemieckiego na polskim rynku kolejowym. kolejowym. To jest Arriva, chociaż właścicielem jest Deutsche Bahn.
Ale Arriva przecież też po Warszawie jeździ, komunikacja miejska, brum, brum.
Ta, ta, to, to też, tak.
No.
Właścicielem jest Deutsche Bahn. Teraz wchodzi Flixtrain, czy, który będzie obsługiwał trasę między Warszawą a Berlinem. To będą codzienne, ale, ale, w,
No. I co w tym dziwnego? Gdyby obsługiwał trasę między Warszawą a Gdańskiem, to ja bym się burzył. To przecież normalne, Warszawa, Berlin.
ale wie pan po co ta, wie pan po co te codzienne kursy? No po to, żeby Polacy mieli skąd latać, z którego lotniska, tak? No bo
Z Berlina?
żebyśmy mogli latać z naszego lotniska, które mamy w Berlinie, tak?
Oj, pani Anno, pani widzę, nie, nie, nie cierpi na megalomanię.